Pierwszy raz biały jest gorszy od... O nie, o nie! Aaaa! Słuchaj, ty mały synie, który mnie zrzucił. Siemano! Witam was serdecznie, widzowie. Siema! Idziemy na fasolę teraz chyba, widzowie. Jak tu się robi grę? Gry niestandardowe, aha. Kod do lobby, widzowie. W6V. Wow! 6 graczy! Nie fokus na rudą! O nie, ktoś wyszedł. O nie! Czemu? O nie, nie wychodźcie, <laughs> widzowie!
Zaraz tupnę, żebyś wiedział.
Nie wychodź, no. 8 ludzi! <laughs> Co chcecie grać? A da się wylosować? Gdzie, jak się losuje? Jak się daje losowy? Show z rundami wyselekcjonowane, coś tam. Dobra, to daję. Lecimy, lecimy z tematem. A jak tu się chodzi? WASD? Dobra, a naciśnij spację, by skoczyć, a potem znowu naciśnij spację, albo CTR, albo dać nura, okej. O Jezus, co to jest? I co ja tu mam robić? Spadłem! Nie! Nie! Aha, tu można chodzić po prostu, okej. No! No! Nie!
Hello there.
O mój Boże, ktoś mnie ciągnie za sobą! Daję nura! Nie! O nie, odpadłam! O nie, i pierwszy...
Spadłem, bo chciałem cię złapać.
<laughs> Ja też spadłam! LOL, Klusia, lol! Jak ona to robi? Ej, odpadam! I co, i nie dostałam się dalej? Małpiszon wygrał! Dobra, rozpoczynam grę. I znowu to samo! A nie, naciśnij spację, żeby skoczyć. O kurde, co to jest? Nie ścigaj mnie! Nie ścigaj mnie! Ała, dobiłam do czegoś. <laughs> Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Nie! <laughs> Zostaw mnie, ty frajerze! Frajerze! Ała! <laughs> Zostaw mnie, ty frajerze! <laughs> Nie dotykaj mnie! <laughs> Ja na PGA, ja na PGA! A! Ej, jak tu kogoś zwalić? Haha. Ej, ja stąd idę, ja was nie lubię, idę stąd. A! Nie! <laughs> O wy! No nie, PGA pop! Zabił mnie ktoś! Ej, ale to jest łatwe, tu nigdy się nie zginie. Po prostu wy mnie pchaliście. O nie, ale go ograł prawie. Biały ptaszek prawie spada. Biały ptak spada. Pierwszy raz biały jest gorszy od... Nieważne. <clears throat> Biały ptaszek prawie spadł.
Ale kolorowy dalej się trzyma, kolorowy się trzyma. Biały daje emotki, bo nie jest p***ą. <laughs> Dwa ptaki, powtarzam, powtarzam, dwa ptaki biją się pałami. Biały kolorowy. Ojejku, biały ptak! Biały ptak wypadł! Przytrzymaj przycisk. Co to jest za przycisk? Aby trzymać, nieść lub pchać przedmiot. Użyj scrolla, by poruszyć się kamerą i się rozejrzeć. O Jezu, co to jest za przycisk? Shift. Aha, shift. Dobra, dzięki, dzięki. O, a co to jest? Jak to się robi? Pcham przedmiot. Ojejku! A! Wywaliło mnie, ale żyję. A! O! A! Przechodzisz! Poziom zakończony. I co dalej? O mój Boże! Przeszedłem z tego tego! Nie jestem takim dnem! Z tych, co spadli! <clears throat> No nie, no! O nie, o nie, o nie! Sówka! Sówka! Sówka, masz przerąbane, nie? Proszę mnie zostawić w spokoju! A! No nie, no nie, no nie! Idziesz do domu! <laughs> Idź se ode mnie! <laughs> Ej, mi CTRL coś nie działa. <laughs> Oż ty, oż ty, oż ty, oż ty, oż ty, oż ty, dobra. <laughs> No nie! Spadłem na No nie, no nie! <laughs> Czy ktoś to widział, jak ja spadłem na... Boże, Małpiszon się trzyma, Heidi też dalej, dalej, oni się nie poddają. I rycerz Sigma i Aweki też. Yo, trzymają się dobrze. Nie poddają się. Rycerz skacze jak ta lala. Rzuca się na to, rzuca się na to, on tego chce. Skaczą tylko po jednym, żeby nie marnować tyle przestrzeni i czekają, aż się to zburzy. O kurcze. Oho, a tutaj Heidi? Gdzie jest małpka? Małpka jeszcze żyje! Małpka sobie skacze pojedynczo, a Weki też coś jeszcze próbuje tutaj skakać. Doskoczył do następnego. Rycerz został na samej górze. Rycerz MVP. Małpiszon, a Weki. Oho! Małpiszon! Papa Małpiszon. Chuj ci w dupę. Nie! Rycerz wygrał! Ej, Racuch coś rozwala. Racuch, ty sobie żartujesz w tym momencie? Czy ty wy to widzicie?
Czy to widać na kamerze? Co on zrobił? Racuch! To jest Lego! Wiesz, ile ja to składałam? No nie, całą różę mi rozwaliłeś i tego kwiatka, którego nie lubię składać. Całą różę mi rozwaliłeś, serio! Ja pinkole, racuszku! Tragedia jest z tobą. Fajna zabawa się? Co to jest? Uciekaj przed mazią! O kurcze, shift! Biegnij! Nie, ustawka nie na mnie! Nie na mnie! Dobra, szybko, szybko, szybko! O kurde, dałam pokaźniki. Ała, ała! O nie, o nie, jestem z tyłu! Ojejku, znowu spadłam! No nie, no. <laughs> Ja nic tu nie... Spadać ja to nic nie widzę. Ja tu nic nie widzę. Nie spadnij z latającej deski, dotrzyj do mety. O kurcze, pieczone. I co ja mam tu zrobić? Aha, to trzeba stać, tak? Ojejku, ja się przyczepiłam do kogoś. Przyczepiłam się do Małpiszona. <laughs> Noś mnie, noś mnie. <laughs> No jesa. Trzeba się do OP gracza przykleić wtedy i jest git. Hej, ale nie zrzucaj mnie. <laughs> Jej! Nie, ja nic nie piłam, ja po prostu jestem taka. <laughs> No i fajnie. Dobra, teraz już będę naprawdę sama. Tylko mnie nie spychać! <laughs> Ała, dostałam. Dobra. Juhu. O nie, o nie! Aaaa! Słuchaj, ty mały synie, który mnie zrzucił. Teraz zaczynam grać na poważnie, ja też. Przyczepię się do kogoś na plecy. <laughs> O nie, to jest twoje, ja tego nie lubię. Ale ja już wiem, jak to przejść. <laughs> Gdzie jest Aweki? <laughs> Gdzie on jest? O, jest tu, po przekątnej. A to ktoś się musi zgodzić! Aha, okej. Ja myślałam, że po prostu tak o, możesz komuś ten wejść i przejść grę. O nie, wywaliło mnie! O nie, wywaliło mnie! Aweki, ty jesteś Aweki, ty chuju! Ty chuju! Dobra, permabanik leci. Ty skurwysynie. Daj extreme solo. A, no dobra. Ale ja nie chcę ten extrema, przecież ja nie przejdę nawet normalne. Dobra, damy normalne. Dam normalne. Mogę normalne? Na dole przejdziesz? No dobra. Dobra, rozpoczynam grę.
Co to kurde jest? Co to jest? What the hell? A! Nie zostaw mnie! A! <laughs> Nie, Kami! <laughs> Kami, zostaw mnie! Kami, Kami, zostaw mnie!
Why are you running?
<laughs> Kami, proszę mnie zostawić. <laughs> Proszę mnie zostawić. <laughs> Nie! <laughs> A, karma, karma. Ło. Ło! Nie!
No nie, no głupi wiatr.
No, prawie było. Co to jest? Prędki poślizg. Przytrzymaj shift, by trzymać, nieść lub pchać przedmioty. Naciśnij spację, aby skoczyć. Prawy przycisk myszki i lecisz. Aha, prawy przycisk myszki. <coughs> Zostawcie mnie! Wow! <laughs> Wow! O nie! <laughs> Utknęłam! Utknęłam! Utknęłam między dwoma tymi! O, dobra, jest. Ui! Ui! O, dobra. Wow, mam jakiegoś boosta nieziemskiego! Wow, już nie! Wow, spadłam z góry. Dobra. Lecę!
Kurwa, spadłem.
Wow! O nie! <laughs> O nie! <laughs> Jeszcze...
Co za debil z Didi.
No chciałam wpaść w ten wiatrak! No nie, ja tego nie lubię, ja tego nie umiem. Nie, bo ty mnie znowu zrzuci. Ktoś mnie zrzuci. <laughs> A ja chcę sobie pograć trochę. Znaczy tak nie pogram, bo nie umiem. Dobra, idę do Małpiszona. Nie, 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 nie. O, jestem. O nie, na Kamil! <laughs> Odejdź. O. O nie, <laughs> znowu na Kamil. No próbowałam!
Poświęciłem się.
Próbowałam, ale po prostu oni wchodzili przede mnie. Dobra, może coś innego, widzowie, teraz. Coś innego, coś innego, bo to jest nie umiem tego. Próby wybuchającej kuli. O, to może być śmieszne. Bierzemy tą kulę, bo to może być śmieszne. Nie fokus rudą, nie dawajcie mi tego. Dobra, kula, kula, kula. Pula, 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 pula. Pula, pula, dobra. A jak to się chyta? Jak się to chyta? Ej, nie wybuchaj mnie! Bądź ostatnia wesolką na arenie. A, ała! Ej! <laughs>
Puść mnie!
O nie! <laughs> Mnie wyjebało! Ale mnie wyjebali. Jeszcze raz. Teraz już wiem, jak chytać kulę.
Jutro wchodzę na stream na jebany nie.
<laughs> Po co? Dobra. Ojej, nie chwyciłam tego. A, nie, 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 nie. Puść mnie, puść mnie. O nie, chwytam kogoś. A, nie, nie! Centymetr. Słabo mi poszło. Może drużynowe coś? Dobra. A to powiedzcie mi, które jest drużynowe. Tylko po tej rundzie. To dajemy drużynówki. Jak tu się robi duo? O, drużynowa draka. To jest to? O nie, jeden gracz tam brakuje. A co tu się dzieje? Co tu się robi? Który to mój w drużynie? To Clear Happiness? <clears throat> A co tu się robi? Unikaj mazi, aha. Po prostu. Dobra, to jest bot? Nie, to jest jakiś mój widz, tak? Proszę mnie zostawić! Unikam mazi.
Ahihi, puść mnie.
A. A, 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 a. A jak tu sprawdzić, kto jest w twojej drużynie? O nie! Popatrzyłam na czat! Na razie odpadasz. A to 4 osoby są w mojej drużynie, aha. A, dasz jeszcze i Heidi, a. <clears throat> I hejt, okej. Chujowy tryb, bo to fanowski jest. Aha, no to dobra. To jak już ktoś odpadnie, to... Czyli ktoś z mojej drużyny? Serio? <laughs> A. Ej, to które to są duosy jednak? Drużyny, o. Wygraj lub przegraj jako drużyna 4 fasolek. To nie, to duety, o. Wygraj lub przegraj drużyna 2 fasol. Dobra, rozpocznij grę. To ktoś będzie bez pary, ktoś będzie z botem. Oby nie ja. O, dobra, jest 10. Nie wiem, z kim jestem w drużynie, ale wygram dla nas. Z Kamim! A. <laughs> Beka. A coś... Cóż za ironia losu, że jestem z Kamim w drużynie. Przeszedła! Przeszłam Kami! Aha, czyli tylko jedna drużyna odpadła? Żal. Odjechałem, bo mnie zbejtowała Ruda. No jest. Go! Co tu się dzieje? Tam się spada? O, tak, dobra. Gdzie tu się idzie? A tu. Ała, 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 ała. <laughs> Huu! A jak to się go się chyta? Samo się chyta? Nie, pewnie to trzeba jakoś chytnąć. Kurde, ja nie umiem. Da się tu jakoś inaczej przejść? Ja nie umiem tego chytnąć! Shift, aha, shift, okej. O, no shift. Ale tu już nie chytnę, nie umiem chytnąć. No nie! <laughs> Kami, przepraszam. O! Jestem! O nie! Jestem, Kami! O nie! O nie! Ostatnią gramy, ostatnią gramy. Jeszcze raz duety. Daj dołączyć. A. Ok. A kurwa, rozumiem lobby. No i Kluesia! Przez ciebie. <laughs> Rozpoczynam grę. Jak grać? Zapamiętaj ikony widoczne na kafelkach, gdy na ekranie wyświetli się ikona. Aha, memory to są. Ale to ja idę do jednego, a ktoś do drugiego jest do mojej drużyny? A nie, wyskakuje na ekranie, okej. Wyjebało mnie, przepraszam! Wyjebało mnie! To se kurde pograłam Fall Guysy, nie? Nie robimy resetu. No dobra, reset lobby. <laughs> Nie no, zrobimy po prostu jeszcze jedną. Ej, dobra, albo się zabijcie, widzowie, zabijcie się, proszę. W sensie w grze. W grze. W grze, w grze.
Wbijam po sraniu, a ty namawiasz widzów do samobuja nie.
Do tego, żeby w grze, w grze. Dobra, ostatnie duety. Kosmiczna autostrada. Kami, ja tego nie przejdę, a na pewno nas dwie do drużyny razem. Czy ja jestem... Tak, znowu z Kamim. Skupię się, skupię się, skupię się. Nie! O, jestem! O Jezus, to się nie umiera! Nice, dobra, git. To się nie umiera, o mój Boże! Jak dobrze. Ojej. Dobra, kiedyś dobiegnę. Ojejku. Au! Ale mi w powietrze wydupcyło. O nie! No nie, no jeszcze raz! Oj! <laughs> Po co ja trzymam spację w ogóle? Ej, ja trzymam spację cały czas. Może nie spację, tylko shift. Myślę, że będzie szybciej biec, a to nieprawda. Dobra. Ojejku, ojejku. Dobra, po prostu nie trzymaj spacji! Nie trzymaj shifta, chciałam powiedzieć. Trzymałam cały czas shift. O Jezus, co tu trzeba robić? O nie, przyszedł tu ten pros i mi weszli wszystkie bańki. <laughs> O. Cześć, Mentalicious. Nie, sad. Ej, on oszukuje! Rycerz oszukuje, on chodzi po niewidzialnych tych. Ej, widzieliście to? <laughs> On chodził po niewidzialnych ściankach. <laughs> Ja widziałam, on oszukiwał. <laughs> Dobra, zajebiście, gratuluję. Ale chuj w dupę, że wygrałeś, wiesz? Dzięki widzowie, że dzisiaj byliście. Pa! Bye!